Dlaczego zdecydowałem się kandydować? Po pierwsze chcę powiedzieć, że to nie była gra wyborcza, że przeciągałem termin, kiedy zdecyduję się. Po długich zastanowieniach, wbrew opinii rodziny, podjąłem taką decyzję. I panie redaktorze, nigdy nie wiadomo, jaki będzie wynik wyborów, ale będę miał tą satysfakcję, że mieszkańcy Elbląga, którzy mnie wybierali na prezydenta, oni dokonają mojej oceny pracy. I to będzie ocena, myślę, jaka <laughs> będzie, to się okaże, ale nie będzie to ocena polityczna. Infrastruktura to nie tylko tramwaje, to cały układ komunikacyjny. Zobaczmy pułkownika Domka. Początkowo jaka była krytyka. Pan sobie wyobraża teraz miasto, funkcjonowanie miasta bez tej ulicy głównej pułkownika Domka.
Z drugiej strony opozycja, czy pana adwersarze przypominają, że ze sprzedażą działek na Modrzewinie nie jest tak wcale różowo.
<laughs> Proszę pana, to mnie śmieszy. I panu odpowiem bardzo, bardzo krótko. Nie,
Podobno ceny są wygórowane.
koncentrowaliśmy się na produkcji, na zakładach produkcyjnych, a mieszkaniówkę zaczniemy. W tej chwili już jest przetarg na pierwszy budynek. I myślę tutaj, ja rozmawiam z ludźmi bardzo dużo, tu proszę pana, <laughs> drzwi są otwarte dla mnie zawsze i wiele, wiele uwag bezpośrednio przekazuję. Panie prezydencie, musicie pomyśleć o przynajmniej mini żłobku i mini przedszkolu jakimś, na ileś tam miejsc. No bo trzeba jeździć później po mieście, wozić te dzieci. I w tej chwili już, jeżeli chodzi o projekt, jest w rozmowie z prezesem TBS-u i doszliśmy do wniosku, projektanci przeprojektują, żeby to na początek rozwiązać. A działki pod budownictwo jednorodzinne, jak ruszy to i to nie martwię o sprzedaży.
Ma najmniejszą powierzchnię mieszkalną na mieszkańca.
Proszę pana, zaskoczył mnie pan tym pytaniem. Nie jesteśmy na pewno w czołówce, jak w wielu innych sprawach jesteśmy w czołówce.
Brak stosownej infrastruktury poprawiającej komfort życia mieszkańców. No.
Ale nikt nie mówi o komunikacji, o drogach się mówi mniej. Nikt nie mówi o wodzie, o zaopatrzeniu miasta w wodę, inne i inne. Tam mamy zrobione. Tylko najpierw uważałem, że ważniejsza jest woda I spełniająca wszystkie wymogi. Nie będę uzasadniał szerzej, bo chyba doskonale wiemy, o co chodzi, aniżeli basen. Dlaczego nie mówimy o usługach oświatowych? Proszę pana, niech pan tak obiektywnie powie. Czy jest ważniejszy basen, czy zabezpieczenie dla wszystkich dzieci chętnych miejsc w przedszkolu? Też bym chciał mieć w parku basen. I to będzie. Ale też w ramach całego Europarku. Atak na basen, to ja uważam, że to jest, wielu kolegów mi zazdrości, że takie zarzuty się stawia. Ja wiem, że pan tak.
Zarzuca się panu, że jest pan raczej człowiekiem autorytatywnym.
Proszę pana, nie, częściowo się z tym zgadzam, bo trzeba mieć wizję i konsekwentnie, i konsekwentnym być w działaniu. Natomiast to dyskutujemy bardzo dużo i wiele by się chciało. Myśli pan, że jestem zadowolony, że się robi. Chciałbym, żeby było dużo więcej. No ale takie są możliwości. Przepraszam, jeszcze raz powołam się na premiera Pawlaka. Bo mnie się kiedyś tak bardzo spodobało jego powiedzenie. I on powiedział, nie powtórzę tego, o kim myślał, że on pochodzi ze wsi i mówi, jest przyzwyczajony do tego, że jak kura gdacze wtedy, jak zniesie jajko, to gdacze. A wielu takich nie ma w ogóle zamiaru znieść <laughs> jajka i gdacza. Na razie mi i pomysłów, i siły, i dzięki Bogu zdrowia dopisuje, że jeszcze mogę popracować dla tego miasta.
Wybaczy pan prezydent takie pytanie osobiste, rodzinne. A co rodzina na to?
No, to lepiej niech pan nie pyta. <laughs>
Dziękuję serdecznie za rozmowę.